Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj tak szybko chcę pokazać swoją mordkę. Bo dawno nie było mnie. Jest... Dzisiaj jest poniedziałek, ale który nie wiem. Ostatni tydzień lipca się zaczął. No i u nas jeszcze nie ma żniw, już tam sporo jest filmów. Widzę ze żniwami. A ja jeszcze koszę trawę, bo pogoda jest teraz, już woda wysycha. Tam gdzie bobry zostawiły, to tylko jest jeszcze do... Jeszcze trzeba poczekać. No ale potraw robimy dzisiaj właśnie w kiszonkę. Nie wiem, jest dwunasta dochodzi, tu szwagier od razu mi przewraca, także dzisiaj chcemy jeszcze to zebrać, jakieś tam około trzy hektary. To jest ta trawa, którą z Miłoszem sieliśmy wiosną. Tutaj było strasznie wilgotno, bo tu jest niski, niski teren i, i tak pożółkła, no ale też już się starzeje, widać. Nie pamiętam, ile już ona ma lat. Lat, ile ma miesięcy, kiedy to było ostatnio koszone. No, ale w każdym razie jest, jest dobrze, bo no jest fajnie tutaj, mówię, wody nie ma. Tam jest skoszone już te takie po piętnastego sierpnia, te ptaszki, jak to my mówimy. Yy, także też tam schnie, tam było w sobotę koszone, przerzucane. Jutro, jutro chcemy dzisiaj kiszonkę zebrać stąd, a jutro właśnie, a jutro tamte siano. Aby nie wlało, bo widać dookoła są chmury. Także tu szwagier jeździ Fendtem. Fendt Farmer czerwony z przewracarką Kuhn. Akurat dwa pokosy bierze. No i ciśnienie jest, bo mówię, trzeba szybko to robić, też od rana robimy cały czas. Także to na tyle, bo nie mam czasu naprawdę teraz się zajmować wgrywaniem filmów. Też, <laughs> też jest tak, że no albo się ogląda filmy, albo się wgrywa, prawda, bo jest jak chwila, chwila wolna czasu, jest wolna chwila czasu, no to też człowiek chce odpocząć, coś obejrzeć, a, a obrabiać filmy to trzeba troszkę się przyłożyć, także to trzeba poczekać. Będziemy to robili wszystko. No na razie, na razie na dzisiaj tyle, także zdrowi jesteśmy, wszystko ok, do zobaczenia.